Siema widzowie, dzisiaj znowu gramy w Granny. I dzisiaj spróbujemy przejść Granny dzisiaj. A jak się nam nie uda przejść, no to trudno, nie przejdziemy. I jak to przejdziemy, to możemy w tym odcinku grać albo normal, albo easy, albo od razu z hardem lecieć. To może zróbmy tak, 5 łapek w górę lecimy z normalem, 10 lajków lecimy z normalem, 20 łapek w górę lecimy z hardem i 50 łapek w górę z extreme lecimy. Od razu sobie kupię broń, żebyśmy mieli na razie babkę z głowy. Czemu nie ma dźwięku? Co jest? O, ciu dźwięk. Babka! O, idzie. Dobra, na minutę mamy babkę z głowy. Tu nic nie mamy. A właśnie, poczekajcie widzowie chwilę, pójdę sobie po jakieś picia.
Nigdzie picia nie znalazłem. Jezus! Dobra, pierwsza śmierć. Jezu, jak ona nam wyskoczyła. Jezu.
Mam taką zasadę. Jak topa jest na diecie, to dieta też musi być na
Dobra, dzień drugi mamy. A właśnie cały gameplay na w 15 minut chyba się nie zmieści, więc z tego gameplayu chyba z dwie części będą, albo nawet więcej. Dobra, nara babciu. Idziemy teraz po tamten pilocik. Gdzie ten pilocik? Pilocika nigdzie nie ma? O, idealnie mamy to. I lecimy. A właśnie, jeżeli dzisiaj tego nie przejdziemy, no to trudno, z tą wersją koniec, już nie będziemy jej nagrywać, bo polecimy.
A właśnie, szkoda, że w tej wersji nie ma tego dźwięku gonienia. Bo on by się bardzo nam dobrze, bo on by się nam przydał. O, idzie. Dobra, przyszła. Co się śmiejesz? Nic tu nie jest śmiesznego. Cicho bądź. Stoi, myśli. Dobra, babka tu już idzie. Ja nie mogę. Nie, idziemy ją tam przywołać. Dobra, mamy babkę z głowy. Mam nadzieję, że mnie tu nie widziała. Nie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz.
Tam stoi. Idź stąd. Jezu. Jezu. Może mnie tu nie będzie widziała. Zakrzypiało coś. Nie widzisz mnie tu! Nie widzisz! Dobra, nie widziała mnie. O, wyświetla nam się ten McRoyal z Maka. McRoyal Barbecue Bacon, to nie jadłem go jeszcze. Jezu, idź już. Dobra, idź stąd. Nie no! Jezus. Jezu, dzień trzeci teraz. Dobra, dzień trzeci mamy. Nie wiem, trzeba jakąś tą babkę gdzieś zablokować. O, babka przewróciła. I ja? A właśnie normal, easy to chyba jeszcze, tak może jeszcze przejdziemy.
Harda nie wiem, czy przejdziemy. Extreme chyba na pewno nie przejdziemy. Nara. Guziki mi się mylą. Nie wiem, czy na górę powinniśmy iść, bo na górze same złe rzeczy się dzieją. A, wiedziałem, że nic ciekawego. Gdzie ten pilocik jest? A, powkurzam trochę babkę. Nie ma jej nigdzie, a właśnie napiszcie w komentarzach, no jak w ogóle komentarze będą włączone, napiszcie, jakie inne gry mamy, bo gra już taka trochę nudna się robi. Jezu! Co ona się tutaj zrespiła? Ona się tu zrespiła. Dobra, jak dzisiaj tego nie przejdziemy, to koniec z tą wersją. Gramy w nową wersję. Dobra, nara, kolejna część za chwilę.